Dzień dobry Państwu. Chciałem najpierw powiedzieć, że mam tremę dużą, dlatego że aczkolwiek pracowałem na Politechnice dwadzieścia osiem lat i dwadzieścia lat później w Instytucie Maszyn Matematycznych, ale zawsze byłem raczej, korzystałem z komputerów, a nie budowałem ich. W zeszłym roku ówczesna dyrektor Instytutu, pani Jola Brzostek-Pawłowska, w związku z pięćdziesięcioleciem X Y Z pierwszego komputera poprosiła, żeby ktoś napisał artykuł. No więc ja napisałem taki artykuł i, i się zafascynowałem, bo przeczytałem rzeczy, o których nie wiedziałem i były one niezwykłe. No ale przez ten artykuł obecny dyrektor Instytutu powiedział, że mam tu wystąpić. I mimo że nie chciałem, no to, to wystąpiłem. Proszę Państwa, to jest początek. To była historia romantyczna, o niej tu już padło wiele słów. Ja muszę do tego nawiązać, bo GAM, czyli Grupa Aparatów Matematycznych, była yy, no, początkiem naszego instytutu. Te sześć osób było dwudziestego trzeciego grudnia, o tym już było mówione. Był to czwartek. Chciałem zwrócić uwagę, że w tym roku dwudziestego trzeciego grudnia też jest czwartek. Zebrali się ci ludzie na dzień przed Wigilią i pan profesor Kuratowski, tu jest jeszcze pan profesor Mostowski i pan Henryk Groniewski, którego zdjęcia nie znalazłem, ale tu już widziałem. Z tymi trzema młodymi ludźmi, tu jest takie zdjęcie pana Marcińskiego jako młodego człowieka, powiedział im, że widział ENIAC i że warto by coś takiego zrobić. Ja szybciutko prze, przerzucam to dalej. O, przepraszam. Chciałem tylko zwrócić uwagę, że, bo mówi się tylko o tych czterech nazwiskach. Pan Leon Łukaszewicz jest na sali, jest to pierwszy i długoletni dyrektor instytutu naszego. Do tej grupy doszło jeszcze wiele osób później. Chciałem ich tutaj wszystkich uwzględnić. Oni są napisane po lewej stronie ekranu. Natomiast dla mnie najciekawsze było to, jakie oni mieli warunki startu. Ja je tutaj tak bezczelnie wymieniłem. Więcej niż skromne pensje. Pan profesor Kuratowski mawiał tym młodym ludziom, że naukowiec powinien mało zarabiać, bo wtedy się bardziej skupia na pracy naukowej. Doświadczenie żadne, znajomość zagadnień jedynie ogólna z tych artykułów, które tu widzieliśmy. Literatura tematu była szczątkowa, wzorce brak, baza lokalowa brak, baza materiałowa lampy po niemieckie.
A narzędzi aparatury również było brak. Natomiast celem był ten ENIAC, który tutaj jest niżej. Tak wyglądała właśnie rok wcześniej uruchomiona maszyna, którą widział pan profesor Kuratowski. Lata pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć pra-, trwają prace. Nie mają wciąż, w-, do, dopiero w pięćdziesiątym roku grupa G A M uzyskała lokal na Śniadeckich osiem. Już w pięćdziesiątym roku powstała maszyna przekaźnikowa pana Zdzisława Pawlaka, która miała tam szybkość jedna operacja na sekundę. Następnie ciekawe rzeczy to to. Państwowy Instytut Matematyczny, którego szefem był profesor Kuratowski, yy, razem z G A M wchodzi do P A N-u. Już w pięćdziesiątym trzecim powstaje konstrukcja ultradźwiękowej rtęciowej pamięci Romualda Marczyńskiego. To jest ważny fakt, bo ta pamięć była bardzo szybka, aczkolwiek pracownicy I M M-u do tej pory wspominają, jak się rozlewała rtęć. Następnie już w pięćdziesiątym czwartym powstał analizator równań różniczkowych pana Leona Łukaszewicza i w pięćdziesiątym piątym maszyna cyfrowa E M A L Romualda Marczyńskiego. Czyli mimo tej, tych bardzo złych warunków te prace były bardzo szybkie. No i w pięćdziesiątym ósmym roku została uruchomiona maszyna X Y Z. I ona pracowała. Jak czytałem wspomnienia panów, którzy je robili, to były takie niezwykle sympatyczne. Na przykład jak uruchomili maszynę, to mówili, że dopiero na szóstym miejscu od prawej można było widać pracę licznika. A ona pracowała tak szybko na ówczesne czasy i ich wyobrażenia, że w ogóle nie było widać cyferek na następnych cyfrach. No, powstała ta maszyna i, i ja tu chciałem jeszcze tylko wspomnieć, że ciekawą rzeczą był nowoczesny program S A K O. Na dole mamy wymienione nazwiska osób, które tą maszynę zbudowały. Chyba widać je, prawda? Nie będę ich czytał. Proszę Państwa, ta maszyna pracowała dobrze w ośrodku obliczeniowym i ona właśnie stała się przyczyną tego zarządzenia, które na początku było tutaj powołane. Wtedy dopiero władze uwierzyły, że w Polsce możemy sami zbudować maszynę cyfrową, która działa. To spowodowało zasadniczą różnicę w sytuacji tych naszych instytucji, dlatego że wojsko przekazało ten budynek, no nie ten za ścianą, Krzywickiego trzydzieści cztery, i utworzono Zakład Produkcji Doświadczalnej Maszyn Matematycznych. Wszystko to były jednostki jeszcze panowskie.
Chciałem tutaj króciutką przerwę zrobić na historię miejsca. U góry po lewej stronie ten różowy kwadrat to jest właśnie miejsce, w którym jesteśmy. To były tak zwane baraki jerozolimskie. Było to zimowe obozowisko dla carskich wojsk. Dlaczego jerozolimskie? Ja doszedłem do tego, ale to nie teraz w kuluarach mogę opowiedzieć, bo to ciekawa historia. W sześćdziesiątym, w osiemdziesiątym piątym roku powstały budynki. Ten w tej chwili stoi od Nowowiejskiej, to było szóstego sierpnia wówczas. To jest wojskowy budynek, tam jest informatyka i łączność właśnie cyfrowa. Budynek, w którym jesteśmy teraz, to, to jest ten, to jest Wyższa Szkoła Wojenna, a ten długi budynek został przekazany wtedy właśnie Instytutowi Maszyn Matematycznych Polskiej Akademii Nauk jeszcze. Instytut, Zakład Budowy Doświadczalnej Maszyn Matematycznych dostał zadanie zrobienia produkcyjnej wersji maszyny X Y Z. Ona się niewiele różniła od X Y Z, ale, ale była maszyną produkcyjną, czyli spełniała wszystkie te reżimy produkcyjne. Dane są tutaj podane. Jest to pierwszy polski komputer produkowany seryjnie i pierwsza sztuka powstała dokładnie pięćdziesiąt lat temu, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Następnie wyprodukowano serię dwunastu tych komputerów, które poszły w świat. Na maszynie Z A M dwa ja osobiście w sześćdziesiątym czwartym roku miałem zajęcia z panią doktor Zjawin-Winkowską z programowania. Zaliczyłem je, proszę Państwa, na pięć. Sprawdziłem w indeksie. Następnie powstała następna maszyna, był to prototyp maszyny przeznaczonej dla ówczesnych zakładów Elwro. Wtedy się ważyło, jakie maszyny będą produkowane przemysłowo. Z A M dwadzieścia jeden była to unowocześniona maszyna Z A M dwa, ale jednak w tym czasie była już konkurencja innych konstrukcji i do tej maszyny w Elwro były zastrzeżenia co do wąskich reżimów niezawodnościowych. Ona była dość wrażliwa na, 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 na zmiany temperatur i innych starzenia się elementów. W związku z tym wybrano inną maszynę. Ale Instytut Maszyn Matematycznych dostał zamówienie rządowe na zbudowanie naprawdę dużego komputera do obliczeń gospodarczych, przemysłowych. To był Z A M czterdzieści jeden. I taki komputer powstał, prototyp w sześćdziesiątym trzecim roku, pierwsza sztuka w sześćdziesiątym szóstym. Ten Z A M czterdzieści jeden był już bardzo bogato wyposażony. W ogóle maszyny I M M-owskie były bardzo bogato oprogramowane. I on już miał pamięci taśmowe, miał, miał pamięć bębnowa, która była znacznie szybciej.
Zamów czterdzieści jeden wyprodukowano szesnaście sztuk i, i one pracowały później w szesnastu ośrodkach obliczeniowych. To znaczy każdy ZAM czterdzieści jeden stał się zalążkiem ośrodka obliczeniowego, w którym się wychowało bardzo, bardzo dużo inżynierów i informatyków. Następne lata Instytutu to było opanowanie produkcji peryferiów. Tu króciutko powiem. Jest pamięć bębnowa, która była już przy maszynie X Y Z. Pamięci taśmowe, używane powszechnie i w Odrach, i w Riadach, produkowane później przez Meramat. Drukarki wierszowe, której Polska miała specjalność w R W P G, produkowane w zakładach Mera-Błonie. Początek opracowania to był I M M. No i mini komputery, które są na dole, o których nie będę mówił, dlatego że będą mówili koledzy, którzy je robili. W środku ten żółty to jest K dwieście dwa, no i później Mera czterysta. Przedtem mały, mały Mera trzysta, w której pracował jako jednostka centralna Momik ośmiobitowy. No przepraszam, jeszcze za szybko. Proszę Państwa, to był okres pracy organicznej, ale, ale wrócił ten romantyzm w pewnym momencie. Wrócił głównie chyba za sprawą pana dyrektora Piwowara, który został tutaj dyrektorem i w momencie, kiedy pojawiły się mikroprocesory, rzucił hasło budowy polskiego I B M-a, czyli polskiego peceta. Ja już wtedy pracowałem w I M M-ie i pamiętam ten zapał, który tu wszyscy biegali jak w ukropie, żeby zrobić. Któregoś dnia pracy pan dyrektor Piwowar łapie mnie na, za, za, za ramię i mówi, mamy już sieć. Bo już była sieć z tego budynku do tamtego na komputerach P C. Yy, te pecety powstały w osiemdziesiątym szóstym roku pierwsza mm, sztuka, potem miały być produkowane w zakładach E R A, ale w tym czasie okazało się, że gotowe Mazowie, nawet z polskimi napisami, mogą nam zrobić Chińczycy za cenę jedną trzecią ceny, którą można wyprodukować w Polsce. No i ten proces, proszę Państwa, zakończył właściwie produkcję hardware'u wszędzie na świecie, cywilnego hardware'u. Dlatego, że po przeniesieniu się wielkich firm do produkcji półprzewodników, komputerów na Dalekim Wschodzie, tam się już wszystko teraz robi. No i na tym się skończyła budowa komputerów. Nie historia I M M-u, który przeszedł do prac software'owych, do pracy nad oprogramowaniem, ale budowy sprzętu, hardware'u już nie będzie. I to wszystko, proszę Państwa. Dziękuję bardzo. Chciałem jak najszybciej.